Dzień dobry, witam Państwa na konferencji prasowej po meczu dziewiątej kolejki Tauron Basket Ligi Stelmet Zielona Góra Asseco Gdynia. Stelmet wygrał siedemdziesiąt jeden siedemdziesiąt. No, gościmy tutaj trenera Asseco, pana Dawida Dedka i Przemysława Stankiewicza, zawodnika. Prosimy, trenerze, najpierw o kilka słów.
Dobry wieczór. Muszę pogratulować przeciwnikowi za zwycięstwo. Jednak jednocześnie chciałbym też pogratulować zawodnikom swojej drużyny za niesamowitą walkę, którą zaprezentowali w tym meczu. Myślę, że jeden z lepszych meczów naszych w tym sezonie. Walczyliśmy w obronie, dobrze, dosyć dobrze graliśmy w ataku i no niestety na, na końcu nam zabrakło ten jeden punkt, ale w każdym bądź razie e, e, gratuluję i swoim zawodnikom, i przeciwnikowi. Dziękuję.
Dobry wieczór. Na pewno nie, jest, nie jesteśmy jakoś specjalnie zadowoleni, bo przegraliśmy mecz. Wiadomo, byliśmy stawiani w roli przegranego od początku, ale trener na, przed każdym meczem nas tak mobilizuje, wiemy, o co gramy, nie, nie mamy jakiegoś bardzo wysokiego składu, dlatego musimy nadrabiać ambicją. Dzisiaj to pokazaliśmy. Oczywiście szkoda tego rzutu, ale ja zawsze twierdzę, że mecz wygrywa się przez czterdzieści minut, nie w ostatniej akcji, tak więc gdybyśmy zrobili parę rzeczy lepiej, nie musielibyśmy trafiać ostatniego rzutu, tak więc nie, nie w tym rzecz. Jakby ograniczyliśmy drużynę przeciwną do sześciu zbiórek w ataku pomimo deficytu wzrostu, to co trener nas najbardziej uczula zawsze, a na pewno nie jest pozytywną rzeczą szesnaście strat. Cały czas mamy od jakiegoś tam czasu, można powiedzieć, mamy z tym problem. Jeżeli to poprawimy, to będziemy jeszcze groźniejsi i, i, i myślę, że, że takim, takim stylu, jakim dzisiaj graliśmy, powinniśmy grać każdy następny mecz.
Uh, hello everybody. Uh, I, I don't know if I need to tell lucky win, but I think that uh, after a lot of uh, uh, tough situation what we faced this season, especially in EuroLeague, uh, this is of course a lucky win for us. Uh, all stuff what happened in the game. Mm, definitely we are like a team responsible. We was not playing well. We was a soft. We was not ready for this tonight game in a way how we need to be, and that is not good. Uh, after that, uh, maybe we can uh, talk about why this happened. Uh, I think that right now, in the moment after this lose in uh, Siena, we face also a little mental tiredness, and uh, uh, all this uh, situation uh, make a really, really not great picture of our team tonight. But for us, most important is that we are staying on a winning streak, a winning uh, track in Polish Championship, and that on the end uh, Uh, we will uh, definitely uh, want to forget very fast this night uh, from point of uh, how we play, but of course to remember that in this way we cannot play anymore. In expert says like this.
No, trener mówi, że no, jakby nie patrzeć, to było szczęśliwe zwycięstwo, ale po tych wszystkich trudnych meczach w ostatnim czasie, szczególnie w Eurolidze, gdzie no, ono nam nie sprzyjało, no, tym, tym razem, tym razem się udało i ono nam sprzyjało. No, trener podkreśla, że to nie był idealny mecz w naszym wykonaniu, na pewno nie graliśmy tak dobrze. Nie, zawodnicy nie byli tak przygotowani mentalnie do, do, do tego meczu, jak być powinni przygotowani. No, trzeba się zastanowić, pomyśleć, co się stało, że, że ten mecz tak nie do końca wyszedł i nie wyglądał tak, jak powinien wyglądać. Zawodnicy jakby nie byli do końca tak, tak mega nastawieni agresywnie, tego brakowało. No ale ostatecznie udało się zwyciężyć, to jest najważniejsze. Kolejny triumf w lidze, jesteśmy na szczycie tabeli. No trzeba zapomnieć, można powiedzieć, o tym meczu w tym sensie, że to nie był nasz najlepsze spotkanie. Natomiast no, trzeba się zastanowić i pomyśleć, co zrobić, aby w przyszłości tego typu mecze z tak grającą drużyną nie najlepiej się nie zdarzały. Łukasz, proszę.
Witam wszystkich serdecznie. No, z dzisiejszego meczu najważniejsze to, to zwycięstwo, także myślę, że za kilka dni nikt już nie będzie pamiętał, w jakim stylu to było. No, dzisiaj mieliśmy przede wszystkim problem ze, skutecz- ze skutecznością, z taką drużyną jak Asseco, która strasznie za, za, zawęża, zacieśnia grę, gdzie tych pozycji było naprawdę bardzo dużo za trzy, także nie trafialiśmy po prostu. No, to był, to był problem może też spowodowany tym, że, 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 że w zasadzie tych treningów ostatnio też nie mieliśmy za dużo przez te nasze podróże i tak dalej. No ale tak jak powiedziałem, przydała się również ta taka dramatyczna końcówka, gdzie my wychodzimy yy, zwycięsko i, i tak jak powiedziałem, najważniejsze zwycięstwo, a jutro już się przygotowujemy do, do kolejnych spotkań. Dziękuję.